Hejka! Witam Was w kolejnym filmiku z serii Oceniam diety celebrytów, influencerów i innych osób znanych z internetu, czy też nie z internetu. Dzisiaj omówimy sobie dietę Anny Karcz, z tego względu, że w ostatnim poście, który Wam dodawałam na YouTubie, pytałam Was, czy chcecie właśnie oceny Leny Dygas, czy Anny Karcz. Padło na Annę Karcz, więc dzisiaj właśnie sobie ocenimy jej dietę, a za 2 tygodnie pojawi się właśnie ocena Leny Dygas, więc spokojnie, spokojnie. Pamiętam o wszystkim, czytam Wasze wszystkie komentarze, więc wszystkie sugestie i uwagi zawsze biorę pod uwagę. Ale najpierw formalności, więc jeśli Cię tutaj jeszcze nie było, to hejka, ja jestem Martyna, jestem magistrem dietetyki klinicznej i tutaj na kanale uczę zdrowych nawyków żywieniowych i staram się i pomagam wykształcać Wam zdrowe relacje z jedzeniem, tak żeby nam się zdrowiej żyło, żebyśmy się lepiej czuli i oczywiście mogli osiągać swoje efekty sylwetkowe. A my przechodzimy już do dzisiejszego filmiku i ocenimy sobie dietę Ani. A więc weszłam na kanał Ani, wybrałam odcinek dokładnie z 10 maja 2020, Full Day of Eating 1700 kalorii, więc zobaczymy, co tutaj było jedzone w ciągu dnia.
Będziemy robić, moi drodzy, słuchajcie, śniadanie na słono. Ja śniadanie na słono jem raz w roku na święta wielkanocne. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz jadłam śniadanie na słono. Będziemy robić twarożek na słono z grzankami, z mozzarellą i z czymś jeszcze. Brakuje mi tutaj bazylii, pietruszki. Mama zaraz przyjdzie urwać z ogródka. Do naszego twarożku będziemy potrzebować twarogu chudego, oliwy z oliwek, rzodkiewki, papryki, pomidorów, cebulki i coś jeszcze dodamy na pewno z przypraw, albo coś, co mi jeszcze będzie pasować, to dorzucę w trakcie. Tosty będziemy robić z takiego chlebka wieloziarnistego, z mozzarelli, z cebulki i może dam tam do środka jeszcze pieczarki albo oliwki. Jeden taki 250-gramowy twaróg i myślę, że jakieś 100 gramów tego kolejnego, żeby było tutaj 300-320 gramów. Dzielę to na 3 osoby, plus jeszcze tost, jeszcze białko będziemy mieć z mozzarelli, a potem po śniadaniu takim słonym pewnie jeszcze będziemy jeść deser, także śniadanie będzie troszkę mniejsze. To jest fajne, bo jak macie twaróg chudy, to możecie dodać do takiego twarogu chudego na przykład 2 łyżki oliwy z oliwek i ten posiłek nie jest za ciężki, nie ma za dużo tłuszczu, bo gdybyście dali na przykład taki pełnotłusty twaróg, dodali do tego 3, 4 łyżki oliwy, no to taki twaróg już by był mega syty i ciężki moim zdaniem.
Ok, więc na pierwszy rzut mamy tutaj twarożek, takie tosty z twarożkiem i mozzarellą. Odnośnie tego właśnie, co powiedziała Ania, no że jak mamy chudy twaróg, to możemy do niego dodać właśnie oliwę i on taki się robi bardziej kremowy, a jak mamy taki pełnotłusty i do niego dodamy 3-4 łyżki oliwy, no to on może być zbyt ciężki. No moim zdaniem akurat tutaj, jeśli mamy twaróg pełnotłusty, to również do niego możemy dodać łyżkę, 2 łyżki oliwy i on dalej będzie kremowy. Natomiast tak naprawdę, jeśli chcecie mieć taką puchatość, taką właśnie kremowość takiego twarożku, to moim zdaniem najlepiej po prostu jest dodać jogurt grecki, jogurt naturalny, super się sprawdza. Oczywiście można na przykład troszkę dodać takiej oliwy, żeby to miało bardziej właśnie taki posmak i oczywiście, żeby to zbilansować też w tłuszcze. Natomiast też właśnie jeśli chodzi o samą konsystencję takiego twarogu, to nie trzeba dodawać oleju, żeby on był taki gładziutki, wystarczy dodać też na przykład właśnie jogurt czy Czy jogurt grecki, czy jogurt naturalny.
Przyszykowałam sobie tutaj teraz wszystko do naszych tostów. Jeszcze pokroję bazylię, szczypiorek i pietruchę do twarożku i ten chlebek wieloziarnisty wliczę sobie po prostu jako taki zwykły chleb. Nie ma tu konkretnych kalorii, makroskładników chyba. Nie, są. Okej, są. Także zaraz sobie w MyFitnessPalu wliczę z tej tabeli. Teraz kładę tutaj cebulkę.
Na sałatka.
Mama, to jest twarożek, nie sałatka.
No to niech będzie twarożek.
Czemu sałatka?
Więcej warzyw niż twarogu, ale smaczne.
Przecież nie ma tu sałaty. Smaczne?
Mhm.
Okej, i mamy właśnie tutaj, myślałam, że te tosty będą smarowane twarożkiem, ale one są tak zapieczone z mozzarellą, a ten twarożek był tak na talerzu. No, zgadzam się trochę z mamą Ani, <laughs> że bardziej sałatka, bo tutaj więcej warzyw niż twarogu, ale ja w sumie też bardzo takie twarożki lubię, zwłaszcza wiosną, kiedy mamy dostęp do właśnie sezonowych warzyw oraz na przykład takich ziół typu bazylia. Też lubię sobie bardzo na przykład świeżym szczypiorkiem doprawić, więc całkowicie rozumiem. Posiłek wygląda super tak naprawdę, mamy tutaj źródło białka, mamy źródło tłuszczu, no bo była oliwa, mamy też w ogóle mozzarellę, mamy źródło błonnika i węglowodanów złożonych, mamy tutaj ten chlebek wieloziarnisty, więc myślę, że jest jak najbardziej w porządku. No i w sumie tak naprawdę nie ma do czego się doczepić. Nawet jakbym chciała, to nie umiem do czegoś się doczepić. <laughs>
Tak dbam o to, co jemy. Człowiek nalewa sobie płatki z mlekiem i je na śniadanie idzie do pracy. Potem je burgera w knajpie, a na kolację kupuje sobie Doritosy z Lidla i sobie przy telewizorze ogląda. Wyobraź sobie, że on każdego dnia tak je. On nie robi sobie twarożków, zdrowych omlecików. On nie ma czasu, rano coś włoży, byleby zjeść i leci do roboty. Dużo osób tak żyje. To nawet to zobacz, jak oni przetworzoną żywność spożywają. To nie ma się co się czepiać, że ktoś tam chudy twaróg zje, czy coś tam bez laktozy. Bo i tak, i tak odżywiamy się zdrowiej niż większość ludzi.
Tutaj właśnie taki off-top totalnie, jeśli chodzi o zdanie Ani odnośnie żywienia. No w sumie zgadzam się, dużo osób na przykład uważa, ja to nie będę jadł przykładowo truskawek zimą, no bo tam jest sama chemia, no nie? I w sensie wiadomo, że truskawki zimą pewnie importowane z Hiszpanii są mniej smaczne niż nasze polskie w sezonie. Natomiast no wiele osób po prostu, które tak mówi, często właśnie same przykładowo potem jedzą jakieś płatki z mlekiem albo na przykład jakieś tosty klepane w kółko z serem, szynką i tak dalej. No tak naprawdę no, otacza nas teraz przetworzona żywność i oczywiście w tej przetworzonej żywności należy dokonywać najbardziej racjonalnych i rozsądnych wyborów żywieniowych, ale moim zdaniem też no, nie należy generalizować takiego czegoś, że a nie zjem tego, bo chemia, bo tak naprawdę właśnie to może generować złe relacje z jedzeniem. Kiedy my dzielimy jedzenie na złe jedzenie i dobre jedzenie, to wtedy rzeczywiście mamy taki trochę dysonans. A jeśli przykładowo my mamy zdrową, zbilansowaną dietę i nawet w ramach tej diety mamy jakieś przetworzone produkty, które są dla nas dobre i takim naszym comfort foodem, czyli po prostu lubimy je jeść i jest to taka nasza przyjemność, to nie traktujmy tego jako grzeszki, czy jako coś niedozwolonego, jakieś cheaty, No bo tak jak powiedziałam, to nie generuje dobrych relacji z jedzeniem. W zdrowej, zbilansowanej diecie jest miejsce na wszystko. Na doritoski, na przykładowo, żeby sobie od czasu do czasu zjeść pizzę, przykładowo czy jakiegoś burgera, natomiast to musi być wszystko wkomponowane w tą zdrową dietę. Mam nadzieję, że się dzisiaj wysłowię, chociaż widzę, że jest z tym problem. <laughs>
Dzisiaj do kawki kulka z wtorku. Możecie zobaczyć, jeśli jeszcze nie oglądaliście ostatniego vloga, tam krok po kroku pokazuję, jak wykonać te czekoladowe kulki. Do kawy na drugie śniadanie jest to fajna przekąska. Jeszcze pokroiłam jednego grześka na pół i sobie zjemy. Taki jeden grzesiek ma 188 kalorii, a jedna kulka ma 100 kalorii. Mama! I tak, moi drodzy, wygląda deser. Połowa grześka, kulka z wtorku, ale mama, te kulki się super trzymają. Idziemy zjeść na zewnątrz, bo jest piękna pogoda, cieplutko.
Tutaj na takie drugie śniadanie, deser, właśnie mamy ten połowę batonika, tą kulkę i kawę. I oczywiście pod kątem tej kulki to ja widzę, że tutaj mamy płatki owsiane, pewnie jakieś daktyle. Sprawdzę też jeszcze składniki, z czego są przygotowane i Wam tutaj wypiszę. Natomiast wydaje mi się, że to są właśnie takie fit kulki mocy, więc jak najbardziej w porządku. Uważam, że to jest taka fajna opcja na pokrycie sobie chęci na słodkie w diecie. I mamy też właśnie takiego grześka, więc tak jak Wam powiedziałam, w tej zdrowej diecie jest miejsce na wszystko i to nie jest tak, że albo trzymamy dietę na 100% i jemy tylko organiczne daktyle, albo objadamy się i jemy McDonaldy i cheeseburgery i tak dalej, bo tak jak powiedziałam, nie ma to sensu na dłuższą metę. Chodzi o to, żeby wykształcić sobie na tyle zdrową relację z jedzeniem, żeby właśnie te produkty rekreacyjne i tak sobie wkomponowywać jako zdrowy element naszego żywienia. I kawka oczywiście też na plus, jako oczywiście ochrona przed Alzheimerem oraz chorobami układu krążenia, więc super, bardzo fajna sprawa. I tutaj tylko widziałam, że mama Ani chyba słodzi cukrem, tak mi się wydaje, no bo wątpię, żeby Ania słodziła, nie widziałam u niej nigdzie takiej informacji. I oczywiście ten cukier w kawie czy w jakichś napojach ciepłych, do których jesteśmy przyzwyczajeni, oczywiście możemy zamieniać przykładowo na ksylitol, erytrytol, są to zdrowsze zamienniki. Ja przykładowo totalnie kiedyś byłam uzależniona od cukru do herbaty, nie wyobrażałam sobie wypić gorzkiej herbaty. I zaczynam od tego, że przykładowo dawałam sobie łyżeczkę cukru oraz łyżeczkę ksylitolu, bo wcześniej robiłam sobie dwie łyżeczki cukru, a potem zaczęłam schodzić tylko na ksylitol, potem zeszłam na erytrytol, a teraz w sumie nie wyobrażam sobie wypić słodkiej herbaty, chyba że jestem chora, herbata z soczkiem malinowym, no przykro mi bardzo, są pewne zasady w świecie, które są i należy je respektować i właśnie taką zasadą jest herbata z sokiem malinowym. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, czy wy jak jesteście chorzy, to też wypijacie sobie taką herbatkę.
Biorę się właśnie za swój drugi posiłek obiadowy. Będziemy robić kopytka na słono. Mam już tutaj mięso z indyka zagotowane z rosołku.
Cebulę, korzeń pietruszki, brokuła i z przypraw czosnek granulowany i paprykę słodką wędzoną. Ja do tego jeszcze używałam papryki takiej zwykłej, świeżej, ale niestety nie mam, także troszeczkę inaczej zrobimy. Jeszcze będziemy potrzebować oliwę z oliwek. Na początku zagotuję sobie brokuła i korzeń pietruszki, potem na cebulce podsmażę kopytka. Kopytka są już gotowe, to są takie kupowane z takich opakowań w Biedronce, nie robiłam kopytek, te są naprawdę spoko, polecam. Zamiast korzenia pietruszki będziemy robić z marchewką jednak, uważam, że bardziej pasuje do tej potrawki. Zetrę ją zaraz na tarce i będę podsmażać razem z cebulką. Brokułki właśnie mi się zagotowały, tu już pokroiłam cebulkę. Mam przygotowaną marchewkę, teraz będę zaraz podsmażać wszystko na oliwie z oliwek, a tutaj wrzucę sobie na wrzątek w tym garnku po brokule kopytka. Wlewam teraz 5 gramów oliwy z oliwek. Oho, 10.
Dobrym patentem na przykład na odmierzanie sobie tłuszczu, ja też generalnie miałam kiedyś z tym problem, bo tak lałam na oko, no i nieraz wychodziło więcej, niż bym chciała, to po prostu jest odmierzanie sobie na łyżeczkę. Możemy przyjąć zazwyczaj, że łyżeczka ma 5 gramów oliwy z oliwek, a łyżka ma 10 gramów z oliwy z oliwek, z oliwy z oliwek, oliwy z oliwek oczywiście, więc no za pomocą łyżki mamy po prostu większą trochę kontrolę, bo nieraz można nam się chlusnąć za bardzo, a też no przecież nie odlejemy wtedy tego oleju do butelki, nie? Więc taki dobry tip.
I dodaję teraz marchewki. Czekam teraz, aż marchewka mi się podsmaży. Tutaj wrzątek, woda się już gotuje, zaraz wrzucę kopytka. I kurczaka indyka z rosołku dodamy zaraz do naszej marchewki i będziemy przyprawiać. Daję mojego indyka, zaraz Wam powiem, ile tu jest gramów ugotowanego mięska. Dokładnie 162 gramy. Teraz czosnek, słodka wędzona i sól. Nasze kopytka już wypłynęły, ja teraz je będę odcedzać i dodawać do mięsa z warzywami. I teraz podsmażamy kopytka w naszym mięsku. I voilà! Gotowe. Tak wygląda mój obiad. Drugi posiłek. Szklaneczka aspartamu. Biorę się za jedzenie. Wszyscy dzisiaj jedli placki ziemniaczane, ale ja bym w tym posiłku nie miała kompletnie żadnego białka, źródła białka, Dlatego stwierdziłam, że sobie sama ugotuję obiadek.
Jeśli chodzi o obiad, to też jest właśnie fajne pokazanie, jak można takie gotowe produkty wpleść w to żywienie, bo nieraz właśnie mówi się nie, gotowce przetworzone, chemia, nie, sztuczne, spulchniacze i tak dalej. No i wiadomo, że jasne, lepiej jest sobie zrobić kopytka w domu samemu, pierogi w domu samemu, natomiast przykładowo czasem niektórzy nie umieją, a po drugie nie mają zasobów czasowych, bo są to jednak rzeczy, które wymagają trochę więcej czasu i energii, a na przykład te kopytka z Biedronki rzeczywiście mają spoko skład, więc można je wpleść oczywiście w taką dietę, zwłaszcza że głównym źródłem tego posiłku są warzywa, mamy tutaj oczywiście też białko w postaci mięsa, co jest super, mamy tutaj taki element trochę zero waste, że jednak te rzeczy, te składniki ze sobą się nie marnują, tylko się je wykorzystuje na przykład w formie obiadu na drugi dzień. Standardowo tak jak nasze mamy robią pomidorówkę z rosołu, <laughs> ale myślę, że naprawdę posiłek wygląda bardzo fajnie, jest szybki, bo jednak mięso było gotowe z zupy, dodatkowo dodać właśnie jakieś warzywa, podgotować takie kopytka, można na przykład też to zrobić z ryżem, z kaszą, też oczywiście byłoby jak najbardziej w porządku, mamy też brokuły. No ja myślę, że naprawdę jest super i tutaj no nie ma do czego się przyczepić. Nie ma i koniec, no. Ja ewentualnie przykładowo mogłabym na przykład dodać, w sensie ja bym na przykład dodała troszkę może jakiegoś słonecznika albo coś takiego, żeby troszkę na przykład też dać tych jednonienasyconych kwasów tłuszczowych, no nie? Ale oczywiście ten posiłek sam w sobie jest zbilansowany i jest fajny, więc oglądamy dalej. A, no i jeszcze jedna ważna rzecz odnośnie picia coli zero. Wiele osób uważa i dużo osób dalej to niestety jest powielane, no że cola zero powoduje raka, bo jest tam aspartam, który jest rakotwórczy i w ogóle. I słuchajcie, badania, najnowsze badania mówią o tym, że aspartam nie jest szkodliwy dla ludzi w takich ilościach zazwyczaj jak go wypijamy. Nikt nie wypija 5 litrów coli zero dziennie, mam nadzieję przynajmniej. I przykładowo, jeśli my rzeczywiście sobie wypijemy tam puszkę coli zero czy szklankę coli zero, to absolutnie nic się nie dzieje. Myślę, że będzie to dużo lepsza i zdrowsza wersja takiego napoju jakiegoś tak słodzonego, niż na przykład wypicie takiego standardowego napoju z cukrem, bo napoje z cukrem rzeczywiście wpływają na to, że często jemy, po prostu przekraczamy swoje zapotrzebowanie kaloryczne, no i też te napoje z cukrem często właśnie podnoszą poziom glukozy w naszej krwi, no co też nie jest dla nas dobre, bo może prowadzić z czasem do insulinoporności wraz oczywiście z nadmierną masą ciała, to musi iść w parze. Natomiast, no tak jak powiedziałam, wypicie sobie tam szklanki coli zero absolutnie nikogo nie zabije, a żeby przekroczyć normę na aspartam, to trzeba byłoby rzeczywiście tej coli wypić masę, masę, masę. Co nie zmienia oczywiście faktu, że najlepszym nawykiem jest picie wody, ale jeśli ktoś przykładowo lubi i na przykład taka szklanka coli zero to dla niego takie, można powiedzieć, zbawienie, jeśli chodzi na przykład o pokrycie ochoty na słodkie, no to jak najbardziej, nie widzę żadnych przeciwwskazań.
No i co, bierzemy się za kolację. Na ostatni posiłek będziemy jeść takie tosty, grzanki, zapiekanki w jajku z serem piórko, który fajnie nam podbije białko w posiłku. W ogóle ser piórko jest to super substytut białka do spaghetti, na jakieś grzanki, ponieważ jest niskotłuszczowy i ma taką zawartość białka jak twaróg, kurczak? Jakoś tak, musiałabym dokładnie sprawdzić.
No, kolacja troszeczkę mniej ambitna, ale mam akurat ochotę na takie tosty, a z racji tego, że obiecałam Wam coś na słono, więcej rzeczy na słono w tym vlogu, nie będzie żadnych owsianek, omletów, twarogów z owocami, także bierzemy się za tosty i tostami kończymy dzisiejszego vloga. Zaraz Wam pokażę, jak dokładnie będę robić takie grzanki, zapiekanki w jajku. Składniki będą bardzo okrojone, <laughs> minimalistyczne. Potrzebujecie chlebka, ja tutaj mam akurat 100 gramów, takie dwie kromki, sera piórko albo mozzarelli. Możecie użyć mozzarellę, będzie fajnym zamiennikiem, albo zwykłego sera, jeśli Wam nie zależy kompletnie na białku w posiłku. Bazylii, papryki, pomidora i jajka. Jeszcze będziemy potrzebować pieprzu i soli. Dobra, robimy. Jajko rozbijam do miski i dodaję bazylii, papryki, piórko pokrojonego w takie plasterki, 50 gramów pomidora, jedno jajko, 100 gramów chlebka. Teraz maczam chleb w jajku i smażę. I czekam, aż się chlebek podsmaży z jednej strony. Jak przełożymy na drugą, to będziemy kłaść wtedy ser i pomidora. Kładziemy teraz serek, pomidora położyłam, przykrywamy. I taki oto, moi drodzy, macie rzadki widok mojej kolacji, która zazwyczaj tak nie wygląda, ale czasami sobie pozwalam na coś mniej objętościowego, mniej sycącego. Pachnie przepięknie w całym mieszkaniu. Na dole pojawia Wam się kaloryczność takich dwóch kanapeczek, takiej kolacji. Ja jeszcze posypałam u góry bazylią.
Jeśli chodzi o kolację, no to tosty jak najbardziej no, w porządku. Mamy tutaj taki w sumie idealny przykład tostów francuskich. Ja też bardzo często w pracy z podopiecznymi daję właśnie takie tosty, jak ktoś bardzo lubi. Taki właśnie posmak tostów, bo naprawdę serio to smakuje bardzo dobrze. Ser piórko oczywiście jest bardzo częstym produktem właśnie na diecie redukcyjnej, bo on jest to ser z obniżoną zawartością tłuszczu i właśnie ma sporo białka, więc jak najbardziej jest też fajnym takim urozmaiceniem diety redukcyjnej. No jedynie co to trochę tego pomidora było mi mało, bo rzeczywiście chyba dwa plasterki, można dać przykładowo tego pomidora więcej czy jakichś innych warzyw, ale tak czy siak w ogólnym rozrachunku diety tych warzyw było naprawdę sporo. Więc podsumowując, dieta Ani Karcz w tym odcinku, który oceniłam teraz, wyglądała naprawdę w porządku. Mamy tutaj sporo warzyw, mamy tutaj właśnie sporo takich, w sensie mamy przemycone takie produkty rekreacyjne, właśnie w takim fajny sposób pokazane, jak może wyglądać ta zdrowa dieta, że to nie jest tylko i wyłącznie klepanie rzeczy od podstaw i tak dalej. Możemy oczywiście też bazować troszkę na gotowych produktach. Uważam, że białka mamy naprawdę bardzo dużo. 1700 kalorii, no to nie mam pojęcia, jakie jest zapotrzebowanie Ani, no bo nie znam ani jej masy ciała, ani jej wzrostu. No chyba w wieku chyba jest takim samym jak ja, no ale tak czy siak nie wiem, jaka jest jej dzienna aktywność w ciągu dnia. Uważam, że 1700 kalorii to troszkę mało, ale tak jak mówię, no nie mam pojęcia, jakie jest jej zapotrzebowanie. Generalny rozrachunek diety i ocena to jest 5 marchewek na 5, bo uważam naprawdę, że wyszło bardzo dobrze.
I myślę, że może jeszcze w przyszłości ocenię na przykład dietę Ani Karcz z jej nowszych vlogów, zobaczymy, co się zmieniło. Też będziemy mieli wtedy fajny kontrast porównania sobie tych produktów. Aha, w sumie to jedyna rzecz, jakiej by mi brakowało, to owoce, ale Ania na początku powiedziała, że to jest jej śniadanie na wytrawno, a jej bardzo, bardzo rzadko, więc podejrzewam, że w innych wersjach je pewnie śniadanie na słodko z owocami, więc zrozumiałe, nie zawsze czasem się je wszystkie grupy produktów w dany dzień. Okej, w takim razie Wam bardzo, bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeśli odcinek Wam się oczywiście podobał, to zostawcie łapkę w górę. Standardowo zerkajcie na mojego Instagrama, gdzie codziennie publikuję relacje. Też jeśli chcecie być na bieżąco ze zdrowymi treściami, to koniecznie klikajcie subskrybuj, a my widzimy się już za tydzień w czwartek. Hej!